Mam taką klientkę, która placki ziemniaczane z twarożkiem, ze szczypiorkiem i rzodkiewką potrafiła jeść 2 tygodnie pod rząd. Ja nazywam się Konrad, a to jest Pyszna Szama i dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić pyszny twarożek ze szczypiorkiem i rzodkiewką. Koniecznie zostań ze mną. Używam twarogu półtłustego, bo mi osobiście najlepiej smakuje. Dodaję tu jakieś 3-4 łyżki jogurtu greckiego i mieszam. Mam tu pęczek szczypiorku, który muszę pokroić. Pokrojony szczypior wędruje do miseczki. Tutaj z pozdrowieniami dla Tomka Kuglarza, chyba już czterema żongluje. Ciekawe, czy będzie wiedział, o kogo chodzi. Kilka rzodkiewek, a dokładnie 5, ścieram na tarce. Przyprawiam jeszcze solą i oczywiście pieprzem. To są dwie przyprawy, które zawsze, ale to zawsze muszą być w kuchni. No chyba że robimy coś słodkiego, no to niekoniecznie potrzeba do tego pieprzu. Mieszam. Degustuję. Jeszcze odrobina soli. Znowu mieszam. To jest to. Jak już wcześniej wspomniałem, taki twarożek świetnie nadaje się do placków ziemniaczanych, jak również do ziemniaczków gotowanych, ale także możecie go zjeść z kanapkami na śniadanie, albo jak jesteście może na diecie, to sam taki twarożek, ale to też trzeba jeść w odpowiedniej proporcji. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach Pysznej Szamy. A, zapomniałbym dodać, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować nasz kanał. Cześć!